na tym, żeby ktoś wchodził na naszą stronę i tu ściągał pliki koniecznie, albo tu je koniecznie oglądał.
Dokładnie, więc możecie mieć na swojej stronie okienko, tak, możecie mieć na swojej stronie okienko kontestacji, możecie mieć od razu linka na swojej stronie do tych plików, żaden problem, możecie takim, no możecie nawet zarabiać na reklamach, propagując jednocześnie wolność i tę audycję.
To jedno, gdzie ci ludzie będą to robić.
Nie ma żadnego problemu z tym.
Bierzcie te materiały i róbcie co chcecie.
Tak, bierzcie i słuchajcie z tego wszyscy, prawda? Tak, co jeszcze chciałem powiedzieć? Jak inaczej możecie pomóc? Możecie nam przysyłać materiały, informacje, co ciekawsze, o tym, co się dzieje w ogóle w Polsce i czy, jeżeli są jakieś wydarzenia, ja wiem, demonstracja na rzecz wolności, powiedzmy, w Poznaniu. Piszcie do nas, przysyłajcie informacje, my ogłosimy i może więcej ludzi przyjdzie też, się dowie, że coś się dzieje, jeśli jest więcej ludzi, którzy podobnie myślą. Ponadto materiały różne prasowe też. I po trzecie też jeszcze, czy czwarte, różne konkretne sprawy, żebyśmy mogli zadzwonić do kogoś, zapytać jako redakcja, excuse me, kontestacji. Jesteśmy radiem takim samym jak każde inne, więc dzwonimy też do ludzi, prosimy o wywiady, rozmawiamy z ludźmi jako radio, nagrywamy. Ja już mam kilka nagranych wywiadów, też będę je tutaj puszczał. Spróbujemy zadzwonić do takich bardziej znanych osób, może się uda, może się też uda umówić na jakiś fajny wywiad. No więc tak, myślimy o tym naprawdę bardzo poważnie, że da się dużo zrobić w Polsce. Da się zrobić, no nie tylko UPR ma monopol na robienie czegokolwiek.
Jeżeli się zetkniecie z jakimiś absurdami prawnymi, biurokratycznymi, urzędowymi, to też dawajcie jak najwięcej informacji. Wtedy my postaramy się podzwonić również i pozbierać materiały. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby do jakiegoś urzędnika zadzwonić i spytać się, co on ma na myśli i dlaczego zrobił tak, jak zrobił. Nie ma żadnej, żadnej przeszkody, żeby zapytać się sędziego, czy powiedzmy sobie rzecznika sądu, dlaczego taki wyrok został wydany, a nie inny.
Mhm.
Wysyłajcie radio, redakcja@kontestacja.com.
Dokładnie, na maila redakcja@kontestacja.com. No i kończymy ten odcinek powoli, bo się zbliża koniec godziny. Dobra, dzisiaj nie było aż tak super rewelacyjnie, trochę było nudnawo, ale zawsze musimy w pierwszym odcinku powiedzieć takie rzeczy informacyjne. A więcej ludzi, no, ci, którzy nas już znają wcześniej, którzy słuchali Koczowiska Dekadencji, to już wszystko to wiedzą, prawdopodobnie się zanudzili, no już sobie kiedy coś ciekawego się zacznie. No ale zacznie się za tydzień na pewno w poniedziałek o 21:00 i prawdopodobnie też w czwartek też o 21:00, więc przychodźcie i słuchajcie, zawsze będzie coś ciekawszego niż dzisiaj, na pewno.
Tak. Zostaną wtedy powiadomieni już wszyscy, którzy się zapisali na newsletter i w ogóle rozpromujemy już pierwszy odcinek już jako żywo, ponieważ teraz, no, powiedzmy sobie, że jeżeli wiesz, że teraz jest kontestacja, to się dowiedziałeś jakoś bardzo ukradkiem, bo nie reklamowaliśmy specjalnie tego.
Mhm. Dlatego też tak mało osób teraz słucha na żywo, ale nagrań słucha zawsze dużo, dużo więcej osób.
No, to chyba będziemy powoli kończyć, chyba że ktoś jeszcze chce zadzwonić i powiedzieć, jestem czwarty, czy nie chce. Mam nadzieję, że nie.
No i dzięki temu, że będziemy nagrywać po godzinie, to będą dwa odcinki w takim razie. Martin prowadzi czwartkowy.
Tak, a czy ty będziesz prowadził poniedziałkowy, rozumiem?
A to się zobaczy. Dokładnie.
Ale bez tego tła takiego, tak? Z tyłu fajnego.
No niestety takiego tła jeszcze nie mam bajeranckiego.
<laughs> Dobra, wszystko przed nami, a im więcej będziecie nam pomagać, im większe wsparcie od was będziemy mieć, tym więcej możemy naprawdę zrobić, a możemy zrobić dużo. Mamy dużo pomysłów i dużo możliwości. Coraz więcej teraz, po tej konferencji ostatniej na przykład. Naprawdę dużo fajnych rzeczy się dzieje, więc każdy, komu zależy, jest mile widziany, żeby coś robić, nie tylko być, a coś robić. To kończymy, tak? Słuchaliście kontestacji Radia Wolnościowego w Polsce, promującego wolność. Zapraszamy na stronę www.kontestacja.com. Za parę dni już będzie taka, jak ma być. Dziś jest jeszcze prowizoryczna, ale to tylko dziś i jutro może jeszcze. Z tamtej strony prowadzący, w ogóle cię nie przedstawiłem, redaktor
<laughs> Redaktor, zwał jak zwał, Marcin Kosiński.
i Martin Lechowicz z tej strony. Pamiętajcie o nas i mówcie też innym, że będzie radio. Na pewno będzie ciekawiej niż dzisiaj. Będzie dużo informacji też wolnorynkowych. Czy my mówiliśmy już o tym? Czy coś zapomniałem powiedzieć? Czy chyba wszystko powiedziałem? Trzeba zrobić kończ was wstydu, oszczędź już. Czy jak?
Koniec was, 22.
22. Do zobaczenia za tydzień, albo może nawet jeszcze w czwartek ten. Tak? Dobrze mówię?
Może.
Dobrze mówię. No to kończymy starą koczowiskową zakańczaczką.
Albert! Wychodzimy!